Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo i będzie uzdrowiona dusza moja.
Boga Rodzicu, Przeczysty Stróżu Dziewicy, Żywicielu Syna Bożego, Troskliwy obrońco Chrystusa, Głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, Zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Postanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, któryś w niewysłowionej opatrzności raczył wybrać świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na jego orędownictwo w niebie, gdyż jako opiekuna czcimy go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Nad wrogiem daj nam zwycięstwo, Maryjo, Matko łaskawa.
Byliśmy ostatnio na cmentarzach, pewnie widzieliśmy nagrobki z tym fatalnym napisem Bóg tak chciał i imię, nazwisko młodej osoby, która zginęła. Wolą Boga jest zbawić człowieka. Bóg pragnie miłować. Jeżeli zaufam Bożej miłości, to będę mógł spełniać Jego wolę. Bóg chce dla mnie dobra. Bóg chce dla mnie miłości. Jeżeli wołam, niech się dzieje Twoja wola, to wołam o to, co najlepszego może mnie spotkać. Wołam o miłość dla mnie.